Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, już jutro wyślę wszystkie notesy, które były wygrane w konkursach, więc bądźcie cierpliwi. Prawdopodobnie w piątek wszystkie je otrzymacie. A ja tymczasem pomyślałem sobie, zróbmy kolejny konkurs, widzę, że Wam się to podoba. Strasznie jestem ciekaw, jak zagłosujecie. Tutaj jest taki zakład STS oferuje. Rywal Polski w półfinale baraży Mistrzostwa Świata 2026. Mamy, jak ja to nagrywam, 19, 11, 16:23, a losowanie jest jutro o 13. Słuchajcie, do rozlosowania, ponieważ to będzie trudne, to dajmy znowu 30 notesów. Niech będzie 30 magicznych notesów Akademii Gry. Takich notesów, w których znajdziecie tak naprawdę sprawdzone przepisy, systemy, sposoby na to, żeby wygrywać u bukmachera, więc taki notes, jeśli ktoś jeszcze go nie ma, na pewno mu się bardzo, bardzo przyda i zmieni prawdopodobnie podejście do zakładów. Słuchajcie, kto poprawnie wytypuje w tych zakładach specjalnych rywala Polski, na kogo trafimy? Na Irlandię, na Albanię, na Bośnię czy na Kosowo? Umówmy się, że 30 osób pierwszych, które prawidłowo wytypuje, bez losowania, 30 pierwszych osób, które prawidłowo wytypuje, można oczywiście oddać jeden raz głos. Kto prawidłowo wytypuje naszego rywala, ten otrzyma notes Akademii Gry na swój adres bezpłatnie, wszystko pokryje, wysyłkę, koszt notesu, niczym się nie musisz martwić. Musisz tylko i wyłącznie wytypować prawidłowo rywala Polski w półfinale baraży do Mistrzostw Świata 2026. Czy to będzie Irlandia, czy to będzie Albania, czy to będzie Bośnia, a może Kosowo? Wpisz w komentarzu poniżej. Strasznie jestem ciekaw, jak będziecie stawiali. Nic nie chcę Wam sugerować, ale gdybyście mnie spytali, na kogo ja stawiam, wydaje mi się, że trafimy na kogoś z pary Irlandia-Albania. Może na Albanię? Tak mi się wydaje, Albania i Irlandia, z tych dwóch, ale nie chcę Wam nic sugerować, może to być oczywiście Bośnia albo Kosowo. Więc pobawmy się, zamykamy jutro. 30 osób z prawidłową odpowiedzią otrzyma ode mnie notes, magiczny notes Akademii Gry. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka.